18. kolejka FOGO Futsal Ekstraklasy. Krótka przerwa między styczniem a lutym. Wszystko już wraca do normy i na zakończenie tego weekendu dostajemy absolutny hit. W końcu lider zmierzy się z czwartą drużyną w tabeli. Wysoka piłka zgaszona, zgaszona jednak przez zawodników gości. Naprawdę nie czuć tego strachu, nie ma go po prostu po stronie Leszna. Już nauczeni swoich błędów, tego, co nie wychodziło początkowo w Przemyślu. Strata, teraz jest okazja do dobitki. Kto to zakończy? No rywalizacja w powietrzu. Jednak FOGO Futsal Ekstraklasa to jest bardzo dobry poziom. Może nie taki, żeby bić się o tytuł. Mija pierwsze prawie że 8 minut. Na razie 0-0, no ale to mogło się szybko zmienić. Póki co po dwa przewinienia na koncie. Bramka jest pusta. Przyjęcie, co tutaj się wydarzyło? Nie ma bramki. Cecilio do bramki. Ryzykownie, to może się opłacić. Proszę bardzo, mówiłem. Gole bramkarzy w futsalu to nie jest codzienność, ale nie jest to coś też niemożliwego. Proszę bardzo, zrobił to. Zrobił to Krzysztof Iwanek. No tylko trzeba jeszcze dobrze podać futsalówkę. No było bardzo blisko, bronią się gospodarze i wychodzą do kontry. Znowu Leon Santana, świetne podanie, nie ma gola, może teraz? Nie! Ale i tak, to była stuprocentowa okazja dla gospodarzy, nawet powiedziałbym 200, jeszcze jedna! Widzimy, że nie ma nikogo w bramce, jeżeli chodzi o ekipę Leszna. Dopiero teraz wychodzą zawodnicy Eurobusu. No wysoki ten pressing. Piąty zawodnik w polu, ryzykowne to wyjście, może się opłacić. No nie ma, nie ma nikogo w bramce, trzeba tylko uderzyć celnie. Ponad 15 minut, padła tylko jedna bramka w tym hitowym spotkaniu. I jedynego gola zdobywa golkiper, to jest nieaktualne. Nawet nie skończyłem tego mówić, a drugą bramkę zdobywa Eurobus Przemyśl, a dokładnie Bruno Enrique. No teraz widzimy zapłakany dosłownie zawodnik Eurobusu Przemyśl. Być może stąd to rozkojarzenie, te braki, mam wrażenie czasami w ataku, bo to nie jest to samo Leszno, które oglądaliśmy na początku sezonu, które wygrywało z Eurobusem. Jest uderzenie, bronią, bronią jednak to gospodarze, z autu gospodarze. Leo Santana.
Leo Santana. Leo Santana, ależ to zrobił! Samodzielnie, indywidualnie, przepiękna akcja Leo Santany, no i takim gestem do kibiców. No co ja na to poradzę? Przepiękne wykończenie. Dolny narożnik dalszego słupka, bez szans Antti Koivumaki. No to jest ta bramka do szatni, byśmy powiedzieli. Faworyt do mistrza wydaje się być oczywisty, ale playoffy to inna sprawa. Natomiast jak tak będą grać, to nie mamy chyba żadnych wątpliwości. Leo Santana po raz drugi w tym spotkaniu. 4-0 prowadzi już Eurobus, a to dopiero pierwsza połowa. Widać, kto w tej przerwie świątecznej, noworocznej pracował. Mało tego, tylko out. Mocna piłka, no i w drugie tempo Artem Fareniuk, 5-0, to jest pogrom. Nie tego się spodziewaliśmy od hitu kolejki. Celebracja całej drużyny. No dzisiaj Antti Koivumaki, tak delikatnie mówiąc, nie jest w najlepszej formie. Te kilka piłek spokojnie można było odbić. Ja wiem, że nie jest to łatwe, kiedy uderza chociażby Fareniuk jak teraz. No ale to też nie usprawiedliwia ataku na pewno gości. 0 bramek zdobytych przez prawie pełne 20 minut przy 5 rywali. Nie było faulu, czyżby szósta bramka? Tak jest! Ależ zabawa! Fareniuk 6-0! 6-0 w Przemyślu. Eurobus nie pozostawia żadnych złudzeń. To oni zasługują na zwycięstwo, ba! Oni zasługują na tytuł mistrza w tej fazie głównej FOGO Futsal Ekstraklasy. Webit, Anders. Widzimy, że Przemyśl nie zadowala się nawet tak wysokim prowadzeniem. Strata piłki, świetne podanie, Anders! Ruben Santos. Santos wraca się na własną połowę, właściwie pod własne pole bramkowe. No jest to ryzyko, które czasami warto podjąć. Czyste wejście, Leszno w ataku, lewa strona, można uderzyć, broni! Broni teraz golkiper Eurobusu. Nie zdobędą póki co trafienia honorowego goście. Mogą za to i robią to gospodarze, bramka siódma. Ależ mecz. No tutaj znowu to powtórzę, nie pozostawiają żadnych złudzeń. Kto dzisiaj jest drużyną lepszą? Roman Kołtok broni w tej drugiej połowie. No w pewnym sensie taka asysta drugiego stopnia tego golkipera.
Ucieka Jarosław Łebit, strata jednak piłki. 11 minut do końca tego spotkania, ależ czysty odbiór, znowu przewaga gospodarzy. Łebit, a też to zrobili, la zabawa. No i Artem Fareniuk, kolejna jego bramka w tym spotkaniu, kompletuje ostatecznie hat-tricka. Było blisko jeszcze w tej pierwszej połowie, pod koniec się pomylił, no to ma trzecią bramkę Fareniuk teraz. Statystyki też to Państwu udowodnią po spotkaniu. No po pierwszej połowie prawie 3 razy więcej akcji wykreowanych przez Eurobus. To nie są przypadkowe liczby. Pusta teraz bramka. Daniel Gallego Garcia nie dostawał dzisiaj zbyt wielu minut do gry. Gallego, przypominam, cały czas pusta bramka. W tej charakterystycznej żółtej koszulce bramkarz lotny, czyli Siecla i gol! Gol właśnie wspomnianego Rajmunda Siecly. Jest trafienie honorowe, no bo tak to powinniśmy nazwać. Gol na 1-8. Pusta bramka, trzeba tylko dobrze uderzyć. Świetne wyminięcie, co zrobią teraz gospodarze? Podanie i strzał! Strzał na 9-1. Ruben Santos. Nie po raz pierwszy już dzisiaj. No festiwal goli w Przemyślu. Kibice chyba nie żałują, że pojawili się dzisiaj na trybunach. Siecla. A czas oczywiście ucieka i to tylko na korzyść dzisiejszych gospodarzy. Siecla, Gallego, broni, broni Łebit, pusta bramka, czyżby trafienie? Tak jest! Proszę bardzo! Mamy dublet, jeżeli chodzi o bramkarzy. Jedno trafienie Kołtoka, jedno trafienie Krzysztofa Iwanka. To jest pierwsza bramka w tym sezonie zdobyta przez Romana Kołtoka. Ja wiem, że Leszno jest osłabione, że dzisiaj bez trenera, ale czy to ich usprawiedliwia? No to pytanie pozostawiam już do odpowiedzi Państwu. Jeżeli chcesz się bić o te najwyższe cele, brak 3-4 zawodników, no nie jest chyba najlepszym argumentem. Wznawiamy jedną z ostatnich akcji w tym meczu. Leszno na własną połowę. Nadal przypominam, pusta bramka, Gallego Garcia.
Dobre przyjęcie, Siecla trafi! Trafi Rajmund Siecla na 2-10. No ale widzą Państwo jego minę. On nawet się nie cieszy, on wie, że to niewiele oznacza. Tak jak mówiłem, może po prostu warto. Warto było grać do końca. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy na koniec i to, ile straciłeś, ile zdobyłeś bramek, będzie decydowało o twoim rozstawieniu. No a nikt nie chce trafić na Eurobus, to pewne, jak już to dopiero w wielkim finale. A łatwo nie będzie, no proszę bardzo, proszę bardzo, jak nam się rozkręciło Leszno. Pytanie jest jedno, dlaczego tak późno? Eurobus pewnie wygrywa, no bo jak inaczej nazwać 10-3, prowadzenie od początku do końca, zapoczątkował wszystko Krzysztof Iwanek, czyli bramkarz, a ostatniego gola dla Texomu zdobywa kto? Roman Kołtok, kolejny z golkiperów gospodarzy.